Moja pasja rowerowa jest stosunkowo świeżą pasją. Nie pamiętam, ile to już trwa, ale myślę, że pięć, może sześć lat. Nie dłużej. No i rzeczywiście staram się na rowerze szosowym jeździć dużo, coraz więcej. Mamy nasz team, BIKE EXPO Narodowy Team on się nazywa i jeździmy tam w grupie. Jest to grupa fajnych sportowców, no i teraz już przyjaciół też. Świetnie się ze sobą czujemy, rozumiemy. Sport właściwie napędza mnie do wszystkiego. Powoduje, że jestem spokojniejszy w domu, jestem w kontaktach międzyludzkich pogodniejszy, bardziej otwarty. W pracy jestem bardziej kreatywny. Zdecydowanie to wpływa na moją efektywność, jeżeli chodzi o wykonywanie mojego zawodu. Tak właściwie nie wyobrażam sobie funkcjonowania bez aktywności fizycznej, bo to no, cudownie wpływa na, na mnie pod względem, nie wiem, chyba chemicznym też, no, na, na mój organizm, na otwartość, na głowę, na kreatywność, na wszystko.